Jestem i dlaczego uczę się języków. Cześć, darlings! Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, witam cię serdecznie. Jeśli już mnie znasz, to i tak się dzisiaj przedstawię, bo taki mam odcinek. Jestem Diana. Uczę języków, uczę się języków i gadam o językach, gdzie tylko mogę. A dzisiaj zabieram cię w podróż po mojej własnej historii. Od dziewiętnastoletniej mnie, która z walizką i dużą dawką odwagi wyjechała do Francji. Przez trudne studia, aż po dzień dzisiejszy, kiedy próbuję ogarnąć życie między własną szkołą językową, macierzyństwem i marzeniem o tym, żeby podbić internet. Czyli klasyczna opowieść o tym, jak w pogoni za marzeniami można się trochę potknąć, trochę zgubić, ale ostatecznie zawsze warto iść dalej. Gotowi? To zaczynamy. W wieku dziewiętnastu lat wsiadłam do autobusu do Strasburga z jednym celem. Nauczyć się francuskiego na tyle dobrze, żeby móc studiować anglistykę. Brzmi odważnie, prawda? No właśnie. Na papierze to wszystko wygląda świetnie. Bo to ja, ambitna, zmotywowana, po rocznym intensywnym kursie francuskiego. W Polsce szło mi świetnie. Gramatyka opanowana, wymowa ćwiczona, więc myślałam, będzie super. Za kilka miesięcy będę mówić jak paryżanka. <clears throat> I nagle bum. Ląduję we Francji, otwieram usta i nic. Po prostu nic. W głowie pustka. Wiecie, to uczucie, kiedy wydaje ci się, że coś umiesz, a potem życie robi ci psikusa? Ja byłam pewna, że rozumiem francuski. Dopóki nie musiałam zamówić kawy, nie zrozumiałam, co barista do mnie mówi. Kiedy Francuzi mówili do mnie w normalnym tempie, miałam wrażenie, że to jakiś kosmiczny dialekt, którego nie uczyli mnie w podręcznikach. Bałam się mówić. Bałam się, że popełnię błąd, że ktoś mnie wyśmieje. A co zrobił mój mózg? Uznał, że najlepiej się po prostu zablokować. To był dla mnie szok, bo nagle znalazłam się w sytuacji, w której miałam wiedzę, ale bałam się jej używać. Dopiero po kilku miesiącach zaczęłam mówić. I nie, nie była, nie było jakiegoś magicznego przełomu, że pewnego dnia obudziłam się i mówiłam płynnie. Po prostu powoli zaczęłam zmuszać się do interakcji. I wiecie, co pomogło mi najbardziej? Nie książki, nie aplikacje, tylko codzienne sytuacje. Zakupy, pytania o drogę, rozmowy z ludźmi, który, którzy nie znali angielskiego.
Po roku byłam gotowa na studia, ale to był dopiero początek. Lubię wyzwania, a studia we Francji to było wyzwanie na poziomie mistrzowskim. Bo to ja, Polka, która myśli po polsku, ląduję na anglistyce we Francji i muszę przeskakiwać z jednego języka na drugi. Mieliśmy przedmioty po angielsku. Literatura, historia, analiza tekstów. Ale gramatyka? Po francusku. Fonetyka? Po francusku. Egzaminy? Również w obu językach. To był mentalny fitness, którego żaden trener personalny by mi nie zapewnił. I jakby tego było mało, postanowiłam jeszcze dołożyć sobie języków. I tak na studiach uczyłam się rosyjskiego, norweskiego i serbskiego. Czy to był szaleńczy pomysł? Może. Ale to też była niesamowita przygoda. Z czasem mój mózg zaakceptował ten wielojęzyczny chaos. Zaczęłam myśleć po francusku, co było dla mnie ogromnym przełomem. A mój akcent? Francuzi do dziś mówią, że jest uroczy. Czyli nadal słychać, że nie jestem rodowitą francuską. Ale wiecie co? Nigdy mi to nie przeszkadzało. Bo w językach nie chodzi o perfekcję. Chodzi o komunikację. O to, żeby czerpać radość z ich używania. W wieku dwudziestu siedmiu lat wróciłam do Polski i zaczęłam pracę jako lektorka angielskiego w prywatnej szkole. Przez cztery lata uczyłam tam, aż w końcu pomyślałam, a może by stworzyć coś po swojemu? I tak powstała moja własna szkoła językowa. Zaczęłam od kilku uczniów, a dziś jest nas cała społeczność. I to jest coś, z czego jestem naprawdę dumna. Ale w mojej głowie pojawił się nowy pomysł. Media społecznościowe. Od kilku lat marzy mi się, żeby zostać rozpoznawalnym trenerem językowym. Dlatego na jesień wypuściłam swój pierwszy kurs wideo. Nagrywam rolki, gdzieś dzielę się swoją wiedzą. I uczę się, jak działać w internecie, a jednocześnie prowadząc szkołę i będąc mamą. Nie będę kłamać. To wyzwanie. Są dni, kiedy czuję, że mnie to przytłacza, ale walczę, bo wierzę, że warto. Bycie mamą jest dla mnie najważniejsze, ale jednocześnie nie chcę rezygnować z siebie. Nie chcę poświęcać się wszystkiego dla jednej roli, bo wierzę, że mogę być zarówno dobrą mamą, jak i spełnioną zawodowo kobietą. Może czasem próbuję złapać zbyt wiele srok za ogon, ale takie mam podejście do życia. Wierzę, że jest zbyt krótkie, żeby być tylko jedną wersją siebie.
Każdego dnia poświęcam kilka minut na naukę włoskiego. Dlaczego? Bo języki to moja pasja, ale też sposób na ćwiczenie mózgu. Chcę inspirować moich obserwujących, żeby walczyli o siebie i swój język, bo często nie mówi się o tym, jak ważne są ćwiczenia umysłu. To właśnie chcę Ci pokazać w tym podcaście, że niezależnie od wieku, czasu, obowiązków, nauka języka jest możliwa. Więc jeśli kiedykolwiek czułeś, że nauka jest dla Ciebie zbyt trudna, że nie masz talentu i że nie masz czasu, zostań ze mną. Bo obiecuję Ci, że razem znajdziemy sposób, żeby to zmienić. To dopiero początek nowej przygody.